Dzień dobry, kochani. Mam tutaj fabrycznie nowy telefon. Podobno marka jest bardzo, bardzo poszukiwana teraz w Niemczech. Jedyny problem jest tylko to, że w Niemczech przydzielony przez organizację wspomagającą ruchy międzynarodowe i współpracę międzynarodową, ten telefon nie ma instrukcji po polsku. To może być tylko problem. Natomiast wiadomo, że większość ludzi w Polsce uczy się tam jakichś języków z lepszym bądź gorszym skutkiem. <clears throat> Chciałbym przeznaczyć ten telefon dla informatyka, który przeprowadzi konkurs na stronie www.tuczno24.pl oraz na stronie www.artur-glowacki.pl. Są tak zwane listy sympatyków Artura Głowackiego i konkurs będzie polegać na tym, że osoba, która prześle zebrane podpisy sympatyków, otrzyma na drodze losowania ten telefon. Widzicie, jest oklejony, jest zupełnie nowy, kamery i tak dalej. Ma bardzo dobre opinie, kosztuje niecałe 500 euro. Tutaj nawet nie chodzi o pieniądze, bo są różne ceny w internecie tych telefonów. Zobaczcie, że ma wszystko, ładowarkę, kabel. Tutaj chyba, co to jest za kabelek? A, są te słuchawki. Także bardzo fajnie. Nie spodziewałem się, że też dali słuchawki. Mam nadzieję, że one nie są w celach nasłuchów, tylko ewentualnie może nagrywania <clears throat> programów komentujących, czy ludzie chcą się podpisywać, czy nie. No, drugi konkurs polega też na tym, że ludzie, nie mogę tego wyjąć, po prostu jest bardzo mocno wciśnięte. Ludzie, którzy oprócz tego, że będą przesyłać te listy poparcia sympatyków Z Arturem Głowackim biorą udział jeszcze w jednym konkursie, kręcąc filmy, że zbierają te podpisy. Filmy wstawiają w YouTube i wysyłają właśnie do Artura Głowackiego poprzez pocztę www.artur-prezydent.pl albo www.prezydent1.pl. Chcę Wam powiedzieć jedną sprawę, co mi powiedzieli właśnie ludzie za granicą, Polonia w sumie, Polska pracująca za granicą, nasi polscy patrioci, którzy codziennie też borykają się ze sprawami, problemami finansowymi, powiedzieli mi: panie Arturze, my wpisaliśmy prezydent Polski bezpartyjny i zamiast wyskoczyć Duda, to wyskoczył pan jako Artur-prezydent.pl. No i cóż, no ja nic na to nie poradzę. Ja po prostu tego nie robię. To robią Google. Google tak pracują, że widocznie ja jako osoba bezpartyjna, w przyszłości prezydent Polski, mam większą popularność od osoby, która jest prezydentem Polski. Też rzekomo jest to postać bezpartyjna, a czy tak naprawdę jest ona partyjna, czy bezpartyjna? No jak uważacie? Jak uważacie? Czy ci prezydenci, którzy byli od początku II wojny światowej, to były osobniki bezpartyjne czy partyjne? Bo niby konstytucja mówi o tym, że prezydent powinien być bezpartyjny. No mówił o tym ostatnio Hołownia i jako z samego tematu, że poruszał ten temat bezpartyjności, był drugi zaraz po Dudzie, a teraz Hołownia jest chyba na czwartym bądź piątym miejscu i wpisując właśnie samo hasło w YouTube, czy w wyszukiwarkę stron www, czy gdziekolwiek w goglach, to spotkacie się z tym, że jak wpiszecie prezydent Polski bezpartyjny, to wyskakuje Artur Głowacki. Nie Duda. Czyli wniosek nasuwa się. Piszcie komentarze pod tym filmikiem. Ja za chwileczkę wstawiam go w YouTube i na stronę www.tuczno24.pl, www.prezydent1.pl, www.artur-glowacki.pl i www.artur-prezydent.pl. Nie będę wstawiać tylko na stronę www.grosshandel.pl, bo tam są licytowane samochody W starcie na prezydenta Polski, na prezydenta bezpartyjnego. Tam też możecie wejść w zakładkę sprzedaż i tam jest sprzedaż i biżuterii, i sprzedaż samochodów i możecie zobaczyć, jakie tam samochody są. Oczywiście informatyk jakoś dziwnie nie dodaje gazu, bo mówi, że on pracuje cały dzień i nawet po nocach może pan dzwonić nawet o 12 w nocy, to odbiorę, ale no tak czy inaczej, no ma opóźnienia kilkudniowe, nim wstawi ten film. Może minąć 2 dni, 3 dni, może to być od razu, jak akurat trafi na to, że wstał i się przebudził, ale będzie ten film właśnie na tych stronach, co wymieniłem. Jeżeli byście chcieli jakieś szczegółowe informacje odnośnie tego telefonu i konkursu, to piszcie na adres mailowy arturglowacki27@gmail.com albo bezpośrednio dzwońcie pod numer telefonu 661 03 4 8 albo niemiecki telefon tutaj, gdzie możecie się do mnie dodzwonić pod Holandię, to jest plus 49 17 27 37 90 19. Ale myślę, że będziecie bardziej dzwonić z polskich numerów. Piszcie SMS-y również do mnie, co uważacie na temat tego konkursu. Jeszcze raz powtarzam numer 661 03 i 4 ósemki. No a jak wpiszecie w goglach prezydent Polski bezpartyjny, to się okaże, że pierw wyskakuje Artur Głowacki, a dopiero pod nim Duda, a na czwartej czy piątej pozycji dopiero Hołownia. Są tacy, którzy mówią, że Hołownia jest podstawiony z jakiejś opcji partyjnej, żeby rozbić głosy albo przejąć władzę. Nie wiem. W każdym bądź razie był taki czas w 2020 roku, gdzie zadzwoniłem do jego biura, chciałem sprezentować Mercedesa wartości około 100 tysięcy złotych. Pani powiedziała, że nie przyjmują podarunków na potrzeby biura, a liczy się tylko gotówka. Nie wiem. Mogli to sobie sprzedać za połowę ceny i mieliby gotówkę. Ale jak takie podejście jest materialne, że tylko kasa, no to przypomina mi to czasy Rydzyka. No cóż, Rydzyk dostawał Mercedesy od ludzi zamieszkujących pod mostami, a ja uważam, że buduję most pomiędzy ludźmi partyjnymi i bezpartyjnymi, a kolejny most jest do tego, żeby naszą partią była Polska. Polska jest najważniejsza. Sami dobrze o tym wiecie, że na razie jesteśmy rozkradani przez Ludzi, którym zależy na tym, żeby w Polsce była bieda. Wystarczy wjechać do Warszawy. Zobaczcie na niektóre kamienice. Są szare, brudne, zapyziałe okna, jakby pamiętały bezpośrednio czasy lat 50., 60. Dlaczego? No kto ma te kamienice? Prezydenci miast Warszawy, tak? A kto był wcześniej prezydentem miasta Warszawa? Wszyscy, którzy mają pochodzenie żydowskie. Żydzi to wszystko rozbierają i wprowadzają biedę, bo w Warszawie opłaca się to robić. Metr kamienicy od 12 tysięcy wzwyż, nawet i do 20 tysięcy i więcej, a nie mówiąc o tych wieżowcach, które się budują w centrum Warszawy, obok Pałacu Kultury, które już przewyższają Pałac Kultury, robi się las. Także tam dopiero są ceny i się okazuje, że to schodzi. Także te wszystkie starty na prezydenta Warszawy, na prezydenta Polski, to są wszystko związane z materialnym bytowaniem, z żadną ideologią. Materializm. Na przykład posłanka Jachira. Wspaniała dziewczyna, urodzona blogierka, aktorka, posłanka. Wspaniała polska patriotka. Ona wszystko o tym mówi dokładnie. Kto ma jakie posiadłości, kto ma jakie grunty we Wrocławiu, w centrum miasta. Morawiecki podobno ma potężne grunty. No ile we Wrocławiu kosztuje metr ziemi w centrum miasta? No odpowiedzcie na to pytanie. To jest to samo praktycznie co Warszawa. Wrocław, miasto, europejskie miasto, które wygrało wiele konkursów. No to o co tutaj chodzi tak naprawdę? Sami dobrze wiecie, że jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o wiadomo. Artur Głowacki. Wystarczy wpisać to w Google. Zobaczycie, co wyskakuje. Dziękuję serdecznie i do następnego programu.